Coś pięknego. Przepiękna katedra w Szegedzie. Wieczór ma też do siebie coś pięknego, że światła skierowane na takie obiekty no, robią niesamowite wrażenie. O, jeszcze te dzwony. Jest 7:45.
Igen, tudtam, hogy itt van, de mondom, itt még nem voltam. Hát vannak még, amik kimaradtak.
Zobaczcie tutaj to wejście, jakie jest piękne. Te zdobienia tutaj nad drzwiami, to sklepienie, no coś pięknego. Już chyba po tej godzinie to będzie zamknięte, tak.
Tutaj taki ciekawy pomnik. Chłopczyk taki siedzi zamyślony. Tutaj coś jest napisane po węgiersku, no ale no niestety ja wam tego nie odczytam i nie przetłumaczę. Także skupmy się tylko na tej pięknej elewacji. Tutaj taka ładna fontanna wylewa się ze ściany. Tu mamy wieżę obok katedry i niesamowita elewacja tutaj z tej strony. Podejrzewam, że tu z tej strony jest główne wejście. Tutaj mamy plac. Teraz jakieś tu kramiki są rozstawione. No jest już wieczór, także to jest wszystko zamknięte. Ale odejdę troszeczkę dalej, żeby wam pokazać tą ścianę tutaj, tą elewację, wejście. Główne wejście do katedry w Szegedzie. No coś pięknego. Podejdę teraz bliżej, żeby wam pokazać te poszczególne elementy. Tutaj mamy dwa lwy. U góry jest Matka Boska z Dzieciątkiem w takiej kapliczce. No pokręcę się tutaj troszeczkę. Pofilmuję. Aha, czyli lew trzyma tutaj koronę. Tutaj też ta sztukateria no niesamowita.
No i tutaj ten ryneczek, te podcienia w koło. No coś podobnego jak u nas w Krakowie chyba Sukiennice. Z każdej strony coś pięknego się pokazuje. No i to oświetlenie, no, robi niesamowitą robotę. Po przeciwnej stronie katedry też tutaj mamy taki piękny budynek z balkonami. A, pisze chyba tak, plebania tu jest. Plebania. Także niesamowita perełka architektoniczna.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.